Witajcie na kanale Studio Opatów. Mamy dwudziestego piątego maja. Znajdujemy się w, w okolicach Malic, to jest osada Męczennice. I odnośnie tej osady i tej nazwy będzie temat mojego filmiku dzisiaj. A teraz udajemy się do tamtego krzyża przydrożnego i tam będę kontynuował. Nadal jesteśmy w Męczennicach, w pobliżu wzgórza, które miejscowi nazywają Szubienicą. Znajduje się tu przy drodze droga od Malic w stronę Pielaszowa. Znajduje się tu krzyż przydrożny, jakich wiele w naszym regionie. Swoją drogą wystawiony szóstego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego szóstego roku, więc niedawno miał jubileusz ten krzyż, co, co mnie wcześniej już zainteresowało na tym krzyżu. Znajdują się wyryte, wydrapane symbole krzyży. Wyglądają na dosyć stare i jest ich sporo. Kiedyś zastanawiałem się, jakie mogą mieć znaczenie. Obecnie, znając trochę lepiej historię tej okolicy, trochę się domyślam. Ale do tego wszystkiego dojdziemy po kolei. Tu, patrząc od krzyża w, w lewą stronę, mamy opuszczony dom, budynek, za którym jest wejście, droga prowadząca na to wzgórze i tam się właśnie udaje. I tu właśnie, przechodząc wzdłuż tego opuszczonego budynku, znajduje się dróżka, która prowadzi na to wzgórze. Przypominam, wzgórze zwane Szubienicą przez miejscowych, a ma to związek z historią, z historią dokładnie konfliktu. Konfliktu religijnego pomiędzy katolikami a kalwinami.
Ale jeszcze, jeszcze do tego dojdziemy, bo chcę udać się już na miejsce, które będzie, że tak powiem, docelowym dzisiaj dla mnie. Tu dochodzimy do takiego rozstaju. Nawet wcześniej już tu byłem i pomyliłem wejścia. Tak więc patrząc na wprost tego szlabanu, jest tu taka polanka i droga prowadząca wyżej. Więc udajemy się tą drogą. Tu mamy, że tak powiem, okolicę bardzo malowniczą, zwłaszcza wiosną. Mimo że ta wiosna w tym roku nie rozpieszcza nas zbytnio, aczkolwiek okoliczności przyrody bardzo przyjemne. Jednak historia związana z tym miejscem jest dosyć mroczna moim zdaniem, tragiczna i... ale o czym za chwilę. Tu dochodzimy do sadu. Mam nadzieję, że właściciel nie będzie miał nic przeciwko, że po prostu udamy się brzegiem tej polany. Nie mamy żadnych złych zamiarów, więc, więc będę ryzykował. Tak więc udając się tutaj wzdłuż tego, w poprzek tego sadu, wzdłuż takiego zbocza zadrzewionego, zakrzaczonego, docieramy do miejsca, można powiedzieć docelowego, które jest bardzo skryte. Zobaczcie sami, żeby udowodnić, że niełatwo tu dotrzeć, to przez moją wcześniejszą pomyłkę już tu byłem. Spróbuję się tam wedrzeć wyżej. Ok. A więc jesteśmy tutaj i mamy krzyż. Krzyż bardzo prosty, bardzo skromny.
Ascetyczny bym nawet powiedział, taki surowy, co też ma związek z dzisiejszą historią. Ale żeby kontynuować, muszę rozłożyć stojak, więc dajcie mi chwilkę. Tymczasem zapauzuję. Witajcie z powrotem. Miałem trochę problem, tu jest teren dosyć wymagający. Miałem troszeczkę problem z rozstawieniem całego sprzętu, ale już jestem, że tak powiem, gotowy. Ok. Nadal jesteśmy przy tym krzyżu. Macie trochę słabą perspektywę, bo no najlepsze miejsce, które mi się udało znaleźć, by móc ustawić stojak, więc nie moja wina. A teraz dojdziemy do tematu, dlaczego historia związana z tym miejscem jest tak dramatyczna i tak makabryczna moim zdaniem. Otóż znajdujemy się w pobliżu Malic. Malice od dawna należały do rodu Malickich herbu Junosza. Około tysiąc pięćset sześćdziesiątego roku nieznany z imienia dziedzic dóbr Malice po edukacji w Prusach Wschodnich przeszedł na kalwinizm. Pokrótce, co to jest kalwinizm w kilku słowach. Kalwinizm to jedna z ważniejszych dok-, dok-, doktryn i wyznań protestanckich. Zaliczany jest do ewangelizmu historycznego, to jest wyznań wywodzących się wprost z reformacji. Kalwinizm wywodzi się z reformacji szwajcarskiej. Ostateczną postać nadał mu Jan Kalwin, opierając do-, doktrynę na Biblii. Surowo podchodził do wszelkich ozdób, zabaw, tańców, gier hazardowych. W kościołach, w zborach nie umieszczano obrazów ani rzeźb. Kult koncentrował się wokół czytań biblijnych. Obowiązywał chrzest niemowląt. Główne zasady: surowe wskazania etyczne, symboliczne y, sakramenty chrztu i Komunii Świętej, luźno powiązane wspólnoty wiernych, zakaz umieszczania w kościele obrazów i rzeźb, kult Biblii. Powróciwszy teraz do osoby dziedzica dóbr Malice, który po powrocie z Prus w rodzinne strony za-, zaczyna szerzyć właśnie nową wiarę, a gdy umiera pleba, pleban malicki, wyrzuca z kościoła ołtarze, rąbie je i pali. Naczynia liturgiczne wyrzuca, a pisma i kosztowności zabiera, starając się usunąć wszelkie znaki obrządku katolickiego.
Kolejne pokolenia Malickich wyznawały kalwinizm, zachęcając, a czasem nawet przymuszając okolicznych włościan do zmiany religii. Pomimo interwencji Kościoła katolickiego, który chciał odzyskać wpływy na tym terenie, Kalwini przez siedemdziesiąt pięć lat nie ustępowali. W tysiąc sześćset trzydziestym piątym roku biskup krakowski mianował plebanem w Malicach księdza Wacława Kosteckiego, przepraszam, yy, księdza Wacława Kosteckiego, który postanowił odbić kościół z rąk Kalwinów siłą. Namówił okolicznych włościan do przypuszczenia ataku od strony Opatowa. Wywiązała się walka, w której Kalwini zostali zmuszeni do odwrotu w kierunku pobliskiej osady. Tu wywiązuje się kolejna potyczka pomiędzy atakującymi a Kalwinami. Podczas drugiej potyczki ginie większość Kalwinów, a niedobitki ratują się ucieczką w kierunku Pielaszowa. Ale mieszkańcy tej wsi zmuszają uciekinierów, by zmienili kierunek ku wsi Lisów. Tu zostają dogonieni przez agresorów i powieszeni na drzewach. Odtąd to miejsce nazywa się Szubienicą, a pobliską osadę nazwano Męczennice. Ksiądz Władysław Kostecki, który tak brutalnie odebrał budynek kościoła Kalwinom, odnowił go i wyposażył w cały sprzęt niezbędny do odprawiania nabożeństw. Wniósł także skargę do Trybunału w Sandomierzu sprawę o odszkodowania za straty, które poniósł kościół w Malicach. Maliccy zasądzone sumy wypłacili. Kolejny dziedzic Malic wzniósł obok kościoła parafialnego zbór kalwiński, co ponownie wywołało protesty władz kościelnych. Sprawy skierowano do Trybunału w Sandomierzu, a potem do Sądu Trybunalskiego w Lublinie. W tysiąc sześćset czterdziestym czwartym roku Trybunał wydał wyrok, że kolejny właściciel Malic ma zbór zburzyć, aczkolwiek kolejni właściciele Malic pisali odwołania. Dopiero w tysiąc siedemset pierwszym roku wyrok sądu został zatwierdzony i wykonany. <clears throat> Władze kościelne zorganizowały bardzo uroczyście dzień wykonania wyroku sądu. Przybyli przedstawiciele Trybunału, księża z całego dekanatu i okoliczni parafianie, którzy przygotowanymi narzędziami przystąpili do burzenia zboru i mieszkania predykanta. Potem odbyło się uroczyste nabożeństwo w, w podzięce za zwycięstwo nad innowiercami. Na gruzach zboru wystawiono krzyż. Historię sporów religijnych w Malicach opisał bardzo obszernie ksiądz Ignacy Dzisiewski w Księdze Świata w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku. Mając dostęp do protokołów Trybunału, podał bardzo szczeg-, bardzo szczegółowe dane kilku procesów i wymienił kolejne imiona dziedziców Malic, którzy trwali w wierze, w wierności wierze kalwińskiej. Swoją drogą, czy to tak w praktyce wyglądała słynna polska tolerancja religijna?
Opracowanie według opracowania Aleksandra, Aleksandry Gromek-Gadkowskiej, Warszawa, dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące szesnastego rok. Informacje te pobrałem i pożytkowałem się ze strony gadkowski kropka p l. No cóż, historia makabryczna. Okoliczni mieszkańcy, niektórzy nawet twierdzą, że czasami słychać na tym wzgórzu płacze i jęki. To no niestety nie, nie potwierdziłem, że tak powiem, ani nie chcę też tego potwierdzać. Aczkolwiek historia według mnie dosyć jeżąca włosy na głowie. Bardzo długo zbierałem się do tego filmu. Jest to historia trudna, aczkolwiek bardzo mało osób wie o tym i dlatego postanowiłem zająć się tą trudną, tym trudnym okresem historii, jakim były, jakim, no cóż, reformacja i spory, i spory religijne w Europie i w Polsce, no, powodowały takie, takie sytuacje, że ludzie ginęli za swoją wiarę, co nie powinno mieć nigdy miejsca. Dziś mamy pozostałość jedynie bardzo skromny krzyż, w bardzo, że tak powiem, zakrzaczonym miejscu. Żeby to udowodnić, zobaczcie, gdzie musiałem stać. Wcześniej widać było, że do krzyża nie jest łatwo dotrzeć, mimo że jest tak blisko drogi i, i nie jest bardzo, że tak powiem, niedostępny, aczkolwiek jest mało widoczny, niewidoczny wręcz i wiedza jest mało rozpopularyzowana o tym zdarzeniu. Okej, opuszczam to miejsce. Myślałem, czy nie zostawić jakiegoś, jakiegoś znicza albo, albo No nie wiem, jakiegoś znicza, kwiatka. Aczkolwiek pamiętając, że Kalwini podchodzili dosyć surowo do tematu zdobień i, i zbytków, o tak bym to powiedział ogólnie, po prostu postanowiłem nie zostawiać nic, a jedynie spróbuję dotrzeć do właściciela tej posesji i poprosić go o zgodę, by móc tutaj za pomocą sekatora troszeczkę oczyścić to miejsce, aby po prostu było ten skrawek chociaż trochę bardziej uporządkowany. Tak jak mówiłem, bardzo długo zbierałem się do tego filmu i ta historia, im bardziej ją poznawałem, wstrząsnęła, wstrząs, wstrząsnęła mną. Wraz z poznawaniem jej byłem coraz bardziej wstrząśnięty, że takie rzeczy zdarzały się tuż pod, po sąsiedzku, że tak powiem. Zobaczcie, już stąd nie widać w ogóle tego krzyża. Troszkę zarysy, jak ktoś wie, czego szukać. Myślę, że jakiś kawałek tabliczki informujący o tym przy drodze wcale by nie zaszkodził. No cóż, tyle mojej refleksji, nie będę przedłużał dłużej tego filmu. Ostatni rzut na miejsce, w którym się znajduje ten, ten krzyż. Gdyby ktoś chciał odwiedzić, nie jest to daleko od drogi. Jak mówiłem, tylko że jest dosyć ukryte. Zrozumiałe, że historia nie jest, nie należy do takich, którymi się by należało chwalić. Aczkolwiek ją znać należy, by wyciągać wnioski na przyszłość. A najważniejsze to wydaje mi się, żeby odróżniać wiarę od religii. Niektórzy powiedzą, że to jest jedno i to samo. Ja już dawno tak nie, nie wierzę w to. Tak więc to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was. Cześć.